Idę sobie właśnie przez Warszawę i dalej sama nie wierzę dokąd, ponieważ dzisiaj mam spotkanie z Nealem Shustermanem. To jest autor, który napisał Kosiarzy i Podzielonych i Suszę i jakby uwielbiam go. Idę spełnić marzenie i już się nie mogę doczekać, więc zapraszam na mini vlog. Właśnie przyszłam na miejsce, to wszyscy tutaj są jakimiś twórcami, więc nie powinnam się czuć dziwnie, gadając do telefonu, ale trochę się czuję. <laughs> Dostałam przedpremierowo kawałek Podzielonych drugiego tomu, więc się mega jaram. Tutaj zostaliśmy powitani. Tutaj mamy, patrzcie, piękne zakładki, więc na pewno się w nie wyposażę. Mamy jakieś jedzonko, dużo fajnych ludzi i mamy dużo książek Neala. Boże, jak to pięknie wygląda. Ja sobie właśnie wzięłam lemoniadę. Jest tak gorąco, że dobrze, że y, ubrałam krótkie spodenki, bo bym umarła.
Serdecznie powitać na tym wyjątkowym wydarzeniu, e, czyli na brunchu z naszym wyjątkowym gościem Nealem Shustermanem.
Jestem tutaj z Nealem Shustermanem i zapytam go jedną rzecz, która myślę, że będzie dla Was bardzo ciekawa. What advice would you give to young writers?
Uh, to young writers, I would tell you to write and keep on writing and don't be discouraged. Rewrite, because rewriting is the most important part of the process, and read. And read outside of your comfort zone. Read things that you might not normally read. Read in every genre, because that will help you become a well-rounded reader as well as a better writer.
Thank you so much.
You're welcome.
Później nadeszła pora na zdjęcia, a następnie wzięłam mój oryginalny egzemplarz Podzielonych i ustawiłam się w kolejce do Neala, która, no, mimo wszystko trochę nam zajęła, chociaż była króciutka w porównaniu do takich standardowych kolejek, ponieważ to był brunch tylko dla influencerów. A potem w końcu się doczekałam i zdobyłam autograf. Wracając do hotelu, dalej nie wierzyłam, że to się wydarzyło. Jestem już po spotkaniu i było cudownie, a teraz znowu idę przez Warszawę, bo idę spotkać się z Nealem na nagrywanie podcastu, więc zapraszam Was na ten odcinek podcastu, bo będzie super. No, więcej skorzystają ci, którzy znają angielski, ale jak ktoś nie zna angielskiego, to też dorobię trochę kontentu dla Was, żebyście wiedzieli, o co tam w ogóle chodzi. Jaram się jak pochodnia, z winda Empiku w ogóle. Prestiżowo. To właśnie tutaj nagrałam podcast, który jest już dostępny, podcast Bez Sensu na Spotify. Skończyłam wywiad, kochani. Jakby najlepszy wywiad w moim życiu. Słuchajcie tego podcastu. Zrobię wam dwa odcinki i w jednym przetłumaczę, co powiedział, jeden będzie po angielsku i... O proszę, wychodzimy. Patrzcie. Empik Office. Właśnie wyszłam stamtąd. To było niesamowite przeżycie. Jestem tak zachwycona tym wywiadem, tym człowiekiem. To jest tak wspaniały człowiek. Naprawdę wow. Czytajcie jego książki, czytajcie Kosiarzy, czytajcie Podzielonych, czytajcie Suszę. Naprawdę nie ma książek, które polecam bardziej.